Ała, moja głowa. Co on robi? Nie! Ała, moja głowa. Gdzie ja znowu jestem? Kto ty? Dalej kim jesteś?
Ja cię uratowałem. Wjechałeś tu.
Aha.
Ja rozwaliłem szkło i próbowałem.
Aha, a co to był za potwór?
On nazywa się... Wiesz co, nawet nie wiem. Ale wiem, że zaraz po mnie przyjdzie. Wrzucisz mnie do jego lochu.
Aha.
Więc ja już nie ma co czekać.
Dobra, to co? Zostajesz czy uciekasz? No to cześć. Ała, moja głowa. Jezu. Nie! Proszę, nie! Ała, moja głowa. Ciągle jest pełno krwi. Jezu, żeby ten potwór tu tylko nie był. Pełno tych krwi, fu. Nie mogę sobie nawet wyobrazić, co tu się działo. O, bramka! Kurde, zamknięta. O, dźwignia. Może ona coś otworzy. Jezu! Nie ma już go. Ała, no dobra. Ten głupi potwór chyba tu nie przyjdzie. Czemu to są te lampy? O, jakaś kartka! Może przeczytam. Pamięci Roberta Jeleniewicza. Jeżeli ktoś to czyta, to znaczy, że te potwory mnie już zabiły. Nie bój się. Wiem, że to dziwne, ale one potrafią się zamieniać w jakąś dziwną warstwę. Nazwę to biżuterią. Obok kartki powinien leżeć kilof. Weź go i rozbij ścianę. Przed tobą. Rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty drugi. Co? tysiąc osiemset osiemdziesiąty drugi? Bardzo dziwne. Przecież teraz powinniśmy mieć tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy.
A! Coś.
Pomóż mi.
Co mam zrobić?
Powietrza.
Ale o co ci chodzi?
Ja nie mogę oddychać.
Ale ja nic nie mam.
A gdzie tu jest jakieś świeże powietrze?
Chodź!
Chociaż trochę.
Chodź za mną!
Ach.
Chodź.
Ach. W głowie mi się kręci. Ach.
Chodź! Żeby tylko ten potwór cię nie zabił.
To było tak świetnie.
Szybciej, tam jest powietrze.
Okropny potwór. Wszystko przez niego.
Tak. A jak ty się nazywasz?
Ja jestem Kain. O, dziękuję ci. Od razu mi lepiej.
Dobra, musimy stąd wyjść.
Dziękuję ci bardzo, że uratowałeś moje życie.
Dobra, chodź.
Moim dłużnikiem do końca życia.
Chodź szybko, trzeba się stąd jakoś wydostać. Nie wiem, może tu widziałem tego ostatniego potwora, może tam będzie jakieś przejście. Chodź. O, jakaś kartka. Poczekaj, przeczytam. Żeby się stąd wydostać, musisz znaleźć drugiego. Dobra, szukamy drugiego, chodź. O! Jest! Dobra, mam. Chodź.
No.
Chodź. Szybko.
Idę, idę, idę.
Dobra, teraz musimy wolno iść, żeby ten potwór nas przypadkiem gdzieś nie usłyszał.
Za chwilę. Noga mnie coś strasznie boli.
Dasz radę iść?
Mhm.
Dobra, chodź.
Ach.
Dobra.
Słyszałeś to? Ty bramę chyba zamknął.
Dobra, chodź.
Ta noga. Brama jest zamknięta, jak my pójdziemy do tyłu?
Dobra, chodź.
Daj mi kilo.
Ale po co?
Jakby co, będę się bronił.
Dobra, masz. Ej, co to jest? Chodź tu szybko.
Co tu mają?
Ciekawe, czy kiedyś coś w nim zrobić?
Tego tu nie było.
Chodź, poczekaj.
A może nauką trzeba? Nie uderzyłem. Co To był mój duży. To nie uderz.
Coś tu jest, chodź, chodź, chodź. Co to jest? Tu zatrzymali kogoś chyba. Dobra, chodź.
Ej, stanijmy szybko obydwaj, żeby od razu tu szybko przejść. Stańmy na tym samym klocku. Naciśnij dźwignię.
Poczekaj, bo... Nie działa.
Nie działa.
Dobra, poczekaj, spróbujemy jeszcze raz potem. Jest coś jest.
Ja!
Jest.
Jezus Maria, palę się!
Nie. A!
O, skrzynia jakaś.
O, chodź, ja biorę mikrofalę.
Nie. Co to jest?
Mikrofale, możemy się włączyć. Dobra. Y, który wybierasz?
No, ja zawsze wolałem środek, ale tu nie ma. No to w lewo.
Dziwna sytuacja.
Zobaczmy, czy się słychać. Słychać, nie?
No słychać, słychać. A ciebie?
Trochę niewyraźnie.
Dobra, chodź, idziemy.
Wiesz co?